Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co jesz?
Yeah.
Co to jest? Beer?
Yeah.
<laughs> To jest coffee?
Coffee.
Maszyna do kawy tutaj. Dwie nawet. Nie. Musi konkurencji do.
Tea.
A my jak widzicie... Nie, herbatę tam ma. A my jak widzicie czekamy cały czas na komendanta elektryka. A faworki dzisiaj Priscilla mi się pyta, chcesz faworkę? Ja mówię, nie. W życiu. Znaczy w życiu nie wiem, ale dzisiaj nie. Także zaczynamy dzień. Aha, coś pokażę. Zaczynamy dzień, zaczynamy dzień. O! A gdzie jest drugi? Aha. Uno, dos. Już są dla mnie przygotowane. A ja sobie sprawdzam, dopiero co otworzyłem ślepka. Sprawdzam sobie na internecie, kto co gadał. Mówię o sobie oczywiście. I o widzach. No dobra, czekamy. Nie przedłużam. Pozdrawiam serdecznie. Zobaczymy co dzisiaj. No dobra. Znowu coś. Przyjechał elektryk z brygadą, ale nie, dzisiaj jest niedziela i na Boreju podobno nie wolno robić żadnych remontów. So Bong have to come tomorrow.
Yeah. They love you know before.
No jeszcze mówi, że jutro nie wiadomo, czy będzie miał czas, ale postara się, ale tak czy inaczej Borej ma taką, tutaj znaczy to osiedle ma taką, nie wiem, policy, że no w niedzielę się nie remontuje nic, niedziela jest spokojna, no oprócz mojego tutaj podwórka. Także nic, no jedziemy na targ, coś trzeba robić. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy.
<laughs> Jedziemy na targ, trzeba coś robić. Ja już jestem w kasku, a jednak jakieś fabryki są. Co chciałem powiedzieć? Zmiana planów?
Co?
O Jezu, teraz już w ogóle nic nie widzę. Ten, jak to było? Daft Punk. Zmiana planów. Nie na targ, tylko do Takmao jedziemy. Stajniaka prześwietlić, co tam się dzieje u pani mamy. Tutaj widzę, nie wiem, czy wy też dobrze widzicie, plac przygotowany na koncerty, czyli jak to jest? Woodstock się przenosi tutaj z Jurkiem. I pan też jedzie, zobaczcie. <laughs> Ledwo ciągnie 50. <laughs>
Now I have something surprise you.
Something surprise me?
You can go.
Yeah, I see something surprise me.
<laughs>
I like this.
Okay, go on, okay. I have something for surprise you.
No, roads like this I like.
Mm-hmm.
Yeah.
Hurry up.
Opa!
<laughs>
Nie, bo się rozleci nam środek lokomocji.
Very nice.
A jedyny. <laughs> Jedyny żywiciel rodziny. Very nice.
Very nice.
O, picnic.
Picnic, yeah.
Hello.
<laughs> Picnic. Wait, wait. Oh, big house. Good, huh?
Very good.
Up. <laughs>
This for you.
Yeah, for me like that.
One for me, one for you.
<laughs> Yes.
O, jest powietrze. No ale mieszka teraz przy takim budynku. A idź to w cholera.
Look, look, look.
What?
Before not like this. Before everything very nice now. Like, yes.
Because they're gonna build the house this way. They're changing everything, right?
You see? Very good. I surprise you like this.
Yes, very nice. But they put the Buddha there too?
Yeah.
For what?
Before have home.
Hey! Jest i Polsat.
Yeah.
<laughs>
Ooh.
Oj, oj, oj.
Ooh.
Ślisko.
Ooh.
Ślisko.
No good.
There was water, there was rain in the night, eh?
Yeah. Yes.
No widzicie, wyschło. Z góry widać, że suche, a pod tym jest błoto. Pod tym suche. A, to tak nie to zrobił tutaj. Kuku na muniu.
This one they fix here soon.
Yeah, I see the, he bring the stuff.
Yeah. Yeah.
You know, too many cars come to here for fix.
Land.
No, they come to fix airport, so they not make yet. Ui.
Oj, oj, oj.
Now okay, okay.
No już ta droga jak jest, to już jest lepiej.
Soon people take the guy, take the people finish home everything.
You mean this home is gonna be finished, right?
Yeah, yeah.
No, Sina mówi, że niedługo wykupią te domy tutaj, co są. No i będą budować pewnie kanały, autostrady i nie wiadomo co jeszcze.
Bye bye.
No. Jest i żabka. O, motorek jest. Tutaj niedokończony, ale pewnie dokończą. Nie, nie, to wszystko ma być wykupione. By the government, nie?
Yeah.
No właśnie. Ta droga pewnie, co jedziemy, to ona powstała w ogóle po to, żeby ktoś tu mógł dojeżdżać, w sensie ciężarówki i tak dalej. Także to wszystko się zmienia. Jeszcze nie było. Tego jeszcze nie było tydzień temu, nie? Czy 2 tygodnie temu. No kopią dziury, kopią, widzę. I dobrze, i nie kopią. Tego też nie było, tego nasypu. You see? Okay. Czyli co, this house finished too?
Yeah, I think no.
So yes or not?
No.
No. Dobra, dobra.
Already house like from here, you know.
A, on this side.
Yeah, on this side.
A, okej, czyli prawa strona ma być do wyburzenia tutaj. Prawo, tam po mojej, po waszej prawej. No,
Oh. Oh, too many.
i wszystkie moje. Sina, what is this? Tak.
The food, I put, yeah.
For Buddha, but people sit here, what to do what?
Like Happy New Year, Khmer, they come here, make something.
No, czyli taka świetlica, tak jak mówiłem.
You want to come my home or you want to see the Portugal airport?
I wanna see the airport too.
So, Potsdam.
Wszystko tereny równane.
Będzie się budować. Opa.
I surprise you two times now.
No dobrze, dobrze, niech się buduje, niech się buduje.
<laughs>
Wszystko niech się buduje, okej. Ceny wzrastają.
Be careful. Oh, oh, oh. <laughs> Oh, water.
I prosto do rowu. Here.
You can go to
No i dobra, jesteśmy na miejscu. Trochę inną drogą przejechaliśmy. O, jest. Mućka.
Oh, auntie.
For auntie?
Yeah.
A, od cioci. Mućka cioci. A tu? Też auntie?
Yeah, auntie.
To moje pewnie wszystkie.
Here now the more the people say all in it. Only my auntie have the house, my auntie.
Tak, pobudowali te drogi, żeby jakieś dojazdy były. No i dobrze.
Ha ha ha. Oh. Hello. Oh. Lôi lôi. Mai lôi.
Hello, Suzy. No i bardzo dobrze. Mama sobie tutaj wygospodarowała z Siną parę metrów. Sina mówi, że mama to już zrywa, tam myje i sprzedaje dziś komuś. Chyba ona komuś to sprzedaje, dopiero ktoś sprzedaje na rynku. Sina zaraz sobie zrobi kotleta warzywnego, czy coś. Cnan? Sina mówi, że dobre bardzo. So take home little bit too, eh? Yeah. W końcu pomagałem. Sina mówi, że niepryskane. Oryginal, jak to ona <laughs> nazywa. Niepryskane. Jedzie mistrzu. Objazdowe, nieme kino. Z całą rodzinką. Ej. Wody przybywa. Czyli wszystko. Nie machaj kamerą. Czyli wszystko tak, jak ma być. Tej?
Sit good, Chris.
No, I show you the Polish way.
<laughs>
Pokażę, jak się po polsku robi. Ona myśli, że ja nie wiem jak. How you do this?
I don't know. You say you know how to make too.
O! See? Very quick.
<laughs>
<laughs> Ja wam powiem tak.
Style, style.
Rzucam te YouTube, rzucam te hamburgery, idę w rolnictwo.
Oh, you only know how to make like this?
What you do more?
Show me back. Okay.
A, okej, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Oh, my mom.
O, mama teraz. Że co, że to jeszcze?
It so look so nice, like make very nice.
This? No dobra tam. You know, ja tam wiem wszystko.
<laughs>
Nie wydziwiam.
People want you make 5 kilo, you only make <laughs> 1 hour 1 kilo.
Jakieś... Okej?
No, okay, show me back. Okay, take the camera. Come, three, look.
No jestem, jestem. A to jest jakiś sabotaż, bo ja się pytam, że okej, a ona mówi, że nie okej. No ja wiem, żeby wyczyścić trochę listki, bo to jest na sprzedaż. But this is not for sale, Sina, this is for me and you.
Yeah, we can make everything nice.
No to rób właśnie. Pozdrawiam. Jak widać, o, pani mama jeszcze tutaj. Najnowsza technologia, żeby było wygodnie w pracy. BHP, PPOŚ, wszystko. Ja tylko powiem tak, że faktycznie ziemia jest namacalna. Można dotknąć w ziemię, ubrudzić się, czyli jest. No,
No, so
działamy. Jakby Sina to wszystko sprzedała. How much if you sell like this, everything like this?
1 kilo, 1,500. 1 kilo.
Kilogram złoty 50. Jezus.
And like one day, you know how much?
Czyli ile to jest? 10 kilo?
$5.
To?
$5.
To, czego nie ma?
And I spend $2.50.
5 dolarów to sprzedaż kosztowała, czyli powiedzmy 5, 10, 15, około 20 dolarów z takiego tego. Ale to rośnie ile? No tydzień czasu, nie? Jak dla mamy, co nie ma kosztów, to zawsze coś, no. Znalazłem. Sina, this good to take?
No.
Why not?
We take what? Only one.
Że co?
Only one.
No okej, no. Lepszy jeden niż nic, no. Uważaj, żeby ci
No, no good.
Na głowę nie spadło coś. Chociaż czasami jak spadnie, to można coś wymyśleć, jak ten. Kto to był? Newton, tak? O! To jest chata wuja Toma dopiero. Ja nie wiem, czy tu mogę wchodzić, ale chyba mogę. Chyba że Tom mnie z łuku bachnie. Dobra, to nie będę za bardzo. No nie wiem w sumie, co tu hodują. Jednak podszedłem. No takie... Tam na górze coś jest jeszcze, to nie wiem, czy to do spania. Chyba tak, żeby czasem jakiś wiper się nie zabłąkał. No dobra, no jest posiedziawka, jest. Niektórzy ludzie nie potrzebują jacuzzi. Młode bananowce. Jakaś farma, żebym nie wdepnął w wipera jakiegoś tylko. O, pozrywane to widzę. No dobra, jestem gdzieś sobie. Nie wiem gdzie. Zobaczcie, gdzie trafiłem. Pięknie i nożem, i tym. Jaki nóż ma fajny. Pan już narobił tego. Wiecie co? O, jest na herbatkę. 3. Wytwórnia abażurów. No to mówię, wejdę. Aha, tu są jakieś formy. No proszę. No to. Nie mam. I don't have a cash. I wanna give something for the wrong. Let me do the video, but I don't have a cash with me. Okay. Thank you, Okun. Okun baba. Dobra, idę, bo Sina mnie tam prowadzi gdzieś. No dobra, a to? Co to jest? Dziurkę ktoś sobie wywiercił, czy coś wywierciło? Dziwne. Tak jakby człowiek, ale po co? No, widzę panią mamę, widzę Sinę, czyli na mnie też pora. No dobrze, ja z powrotem na włościach. O, jest rosołek. Dwa rosołki nawet bym powiedział. Dobra. I uciekamy. No mówię, takich bym nakupił, co wcześniej miałem. Tylko to nie o to chodzi. Chodzi o ten smród. No ale dobra, już nie ma co. No budują się sąsiedzi, budują, murują, bym powiedział. Murują się. I czołgami jeżdżą. Pozdrawiam serdecznie. Co zobaczę, to pokażę. No nie chcę. Kręci się przy mnie. Taki gwarek, tylko że na rosół.
Chodź. Jak tak, to się kręci. Ale co chciałem dodać, bo mi przyszło do głowy. O, jedzie też, no to już nie wiem, no. Praktiker wcześniej ten, to już nie wiem, co, czy jakie to są odpowiedniki. No jeździ gościu z kwiatkami. W sumie sprzedaje drzewo do lasu wywozi, bo przecież tu wszędzie dżungla. Co chciałem powiedzieć, lubię takie wyjazdy gdzieś poza miasto, bo zawsze coś się zobaczy, zawsze te życie tych ludzi, jak dla mnie jest interesujące. Jak dla mnie bardzo interesujące. Pozdrawiam serdecznie. I co?
Co?
Opuść sobie te okulary. Opuść. <laughs> Daft Punk. Zobaczcie, jakby ktoś miał ochotkę. Ostronose jakieś. How much?
Man មិញបង
38000
Like 2000 more $10. One.
2000 what?
$10.
$10. So 25,000, no, $10 is 40,000 real. Aha. 10 baksów.
But you give បង $10 បង give you back 2000 back.
A, czyli to jakieś takie zamieszanie, że jak mu dam 10 dolarów, to on mi 2 złote jeszcze wyda. No, czyli tam 38 zł, jakoś plus minus. To rozumiem, że dolar po czwórce jest.
បើចង់ថតទៅបងចា
Dobra, jedziemy. No, czyli taki jest plan. Taki jest plan, ale się świeci to co to jest, to nawet nie wiem. A wezmę sobie trochę do domu. Chyba nikt się nie obrazi. Plan jest taki. Potem taki. Świecący. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale myślę, że widać. Potem to wygląda tak. A na końcu tak. Zabrałem. No. Ojej, tu jaki wypolerowany, świecący. No dobrze, dobrze. To trochę inne niż z reguły widać. Fajniejsze, no tak przynajmniej na moje... Nie kręć kamerą, Krzysztof. A my tak na chwileczkę. Arbuzy za dolarka. I jeszcze te żółte melony za półtora. No to wziąłem po jednym. W sumie miałem po wodę przyjechać, ale jeszcze wziąłem to i na sobie jakieś picie i to wszystko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak Krzychu? Krzychu ok?
Co tam?
Krzychu ok?
Yeah.
<laughs> Tu napotkałem sklepik jakiś.
Okay.
Używane.
Jezu. Proszę bardzo. Jest i praleczka. No piękne, piękne. Jest druga praleczka. Bęben. Lodówka. No wszystko w idealnym stanie, ale i tak uważam, że najlepsze, co tu jest do kupienia w najlepszym stanie, to jest to. Jezu, czy ktoś to w ogóle kupuje takie rzeczy? No dobrze. My w domu, mówię, miałem jechać na targ. We supposed to go to Ampov, but we go tak mało. No ale dobra, przejażdżka fajna w sumie. Rozwiało troszkę nerwy, ale z drugiej strony pamiętam, faktycznie tak było, że w niedzielę tu się nie robi żadnych takich prac remontowych i tak dalej.
Hello.
No. Faktycznie tak było, także miejmy nadzieję.
You finish it all now?
No, I hope the guy gonna show up tomorrow. Eh? I really hope. You call him later.
Yeah.
Dobra, ona jeszcze do niego zadzwoni. Do majstra. I tyle. Kończę. Pozdrawiam wszystkich. I do usłyszenia jutro.